Siemanko, Fresh Coconut, będzie się ekran trząsł, ale chcę odhaczyć nagranie filmiku. Mam sześć minut do autobusu i chcę zdążyć i na autobus, i nagrać filmik. Także mega się może trząść ekran, ale trudno. A pobiegniemy tędy. Słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, najwyżej nie patrzcie na ekran. To będzie też, też jakaś opcja, no nie? E, chciałem wam powiedzieć, e, dzisiaj kolejny filmik, śmieszne rzeczy, ale przyszło mi, że w polu kwantowym jest po prostu nieograniczona ilość, znaczy ja to wiedziałem, nie? Ale tak sobie to mega uzmysłowiłem dzisiaj, że jest nieograniczona ilość po prostu możliwości. Bo na przykład teraz jest możliwość, że ja skręciłem w prawo i nagrywam filmik jakiś na YouTube'a i on pójdzie w świat. I ja to robię podczas biegu. Także jest mega beka, nie? Przed chwilą wypiłem sok, a mogłem zjeść coś innego. Po prostu jest, jest nieograniczona ilość możliwości, no nie? Także to jest jakiś kosmos. I tak samo wy możecie przeżyć swoje życie na milion sposobów. Naprawdę na milion. I to od was zależy, jak to wszystko poprowadzicie. Mogłem włożyć inną czapkę, ale wziąłem niebieską, bo mi oczyszcza głowę z głupot. Także lubię ją bardzo. Także moje neurony tym nie pogardzą, bo ją kocham bardzo. Także warto. J dziewięć sześć. Nie wiem, co to znaczy, ale na pewno jest też jaka, jakaś możliwość zapisana numerycznie i alfabetycznie. No i kurczę, powiem wam, Madzia mi zrobiła masaż tutaj karku, pleców, przy łopatkach, kurde. Jestem jak nowy człowiek. Masażysta, ale taki pospinany byłem, że szok. Nie, co czasem człowiek się pospina. Ma spiętą dupę, spięty mózg. To i spięte mięśnie są, no nie? <laughs> Tak to bywa, ale Madzia <clears throat> zrobiła mi bioenergoterapię. Kosmita z niej jest, naprawdę. Uwielbiam, uwielbiam. No Max, jest potężny. Także jakby ktoś kiedyś trafił na nią i nie skorzystał z takich usług, to jest to naprawdę niewykorzystana możliwość z pola kwantowego, które poleciłbym wykorzystać. Jednak. Dobra, ile? Dwie minuty coś nagrywam, także będę miał jeszcze cztery trzy minuty do autobusu. Myślę, że zdążymy. Także spoko. Dobra, i chciałem wam powiedzieć, że wiecie, możecie wejść w medytację, serio. Zobaczyć swoje życie tak z boku. Z boku zobaczyć życie i pomyśleć, dobra, co jeszcze mogę zrobić w tym życiu? Co ja lubię robić, no nie? I zacząć to robić. Jeszcze jak ja mogę na tym, nie wiem, na przykład zarobić, na czymś, co kocham. I to, jak będziecie siedzieć w tej obecności, obecności z Bogiem, będziecie świadomi, dostrzeżecie pewnie multum możliwości. Mi dzisiaj taka śmieszna możliwość przyszła. Mo- może coś z nią zrobimy. Zobaczymy, szefu podesłał <laughs> z P K na maksa. W ogóle ten... Pomyślałem tutaj też coś z...
Z, <laughs> z cateringiem, ale chyba jednak zjemy to, co dzisiaj <laughs> zaczęliśmy przyrządzać. <laughs> Także mega beka. Także no, taki powiedzmy vlog też co u nas na Islandii. Ogólnie nie jest tu odczuwalny ten cały schiz świata. Jest mega spoko. Lubię Islandię. A nie powiem, pomorsowałbym też trochę w Polsce u szefa naszego. Spotkałbym się z rodziną. Dobra, czekajcie, trzy minuty, to już podbiegnę może. Przez skrzyżowanie. Mam nadzieję, że nikt tego nie będzie obserwował, ale światło chyba nie widać, że jest czerwone. Selfel, jest autobus mój. Dobra, chyba już git. Dobra, słuchajcie. I możecie korzystać z tego, no nie? Z tego, im będziecie wyżej wibrować, im będziecie wchodzić właśnie na wyższe wibracje, tym będziecie ściągać więcej tych pomysłów, więcej, więcej, dostrzeżecie więcej możliwości. Im jest czystsza głowa, tym jest, tym widać więcej, bo my żyjemy w tym i to wszystko jest, no nie? I zależy co widzimy, zależy co widzimy, co człowiek dostrzega, na czym się skupia, co przyciąga i tak to leci. Dobra, nawet kierowcy nie ma, nawet może siądziemy na ławeczce. Ale chyba jest mokra, czy nie? Chyba nie. No i proszę. Jeszcze mamy chwilę. Takie są tu autobusy, żółte. No, dobra. Co wam jeszcze powiem? Jadę na skipy. Wziąłem normalnie wszystkie moje kryształy obfitości. Wziąłem bransoletki obfitości. Wziąłem bryloczek od siostry. Ktoś zaraz powie, kurde, co to za szaman, wierzy w jakieś amulety, coś tam. Ziomeczki, dostałem to z taką energią, że jak, jakbyście zobaczyli, co czasem zna- znajdowałem z takimi rzeczami, jak na przykład skarpetki miałem na sobie od pani Basi, od mamy Madzi. Jak mam skarpetki z Mikołajem od pani Basi, to się dzieją cuda tutaj. I serio, dostałem raz chyba tu napiwek pięć tysięcy koron w tych skarpetkach. Chyba w tych, albo w czymś. Nie wiem, tak mi się kojarzy, albo z jakimś kamieniem, ale chyba to były skarpetki od pani Basi. Dostałem pięć tysięcy koron na piwku, to jest chyba sto siedemdziesiąt złotych. Także obczajcie sytuację. Kiedyś musiałem na to pracować w Polsce ponad dwa dni. Jako kelner, osiem złotych na godzinę. A tutaj z samych napiwków, plus jeszcze wypłatę policzyć, pff, kurczę, kosmos. To są takie jaja jak berety. Ty, czy ja wziąłem, czy ja wziąłem bilet? Pozdro. Nie wziąłem. Może się nie skapnie gościu. <laughs> W ogóle też są jaja. Yy, z tym, z biletem tutaj. Dobra, będę wsiadał. Dam wam znać, czy, czy to wszystko funkcjonuje, <laughs> czy mi się udało przejechać. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, piąteczka.